A w regionie sława i chwała, z tej strony Mleczny Marian, a w dzisiejszym odcinku kupuję znów pakiet, więc intro!
She said she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you.
Dobrze kochani, dziś kupuję pakiet wielkanocny, który mi się mega, mega podoba. Oczy są przecudne, zwierzaczek jest przecudny, zapomniałem go ustawić, więc to jest słabiutko ze mnie, moja pamięć yy, po prostu zabija. Ale tak, i mam dla was konkurs. Yy, konkurs dla, na dwa V I P. Są proste zasady, w komentarzu dajecie łapkę w górę, subskrypcję pod moim, na moim kanale i lecicie mnie zaobserwować na Instagramie neko podłoga maniu oraz y, napisać w komentarzu swój nick z MovieStarPlanet i swój y, nick na Instagramie, ponieważ będę sprawdzał Instagrama i MovieStar, MovieStarPlanet nie, ale Instagrama, czy na pewno mnie obserwuje ta osoba, żeby wygrać. I też was bardzo serdecznie zapraszam na Republika MovieStarPlanet, ponieważ to jest grupa, na której jestem administratorem, jest miła atmosfera, nie dostaje się banów prawie za nic, można popytać o unikaty, o jak ludzie oceniają wasze luki lub inne takie rzeczy związane z MovieStarPlanet, ale dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, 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 sorry, że se plenię, ale mam takie gumki na aparacie i nie do, za dobrze nie otwieram buzi, ale to walić i mam nadzieję, że dużo osób weźmie udział, udział w konkursie i wyniki będą za jakiś czas. Nie mówię, że w następnym odcinku, bo myślę, że w następnym odcinek to już będą chyba Simsy, a tam wam o, e, tego nie zrobię wyników, ale dobrze, dziękuję. Ja byłem ManiuNeko, mówię papa i zapraszam was na ostatni odcinek z życzeniami dla klałii. Cześć!
Hey, how you doing? Well, I'm doing just fine. I lied, I'm dying inside.